Cześć wszystkim, z tej strony Oskar. Jestem właścicielem tej oto pięknej maszyny Volkswagena Caddy, który powstał tutaj w stajni Adventure Van Conversions. Przyjechałem dzisiaj odebrać samochód, był na wymianie foteli. Zamieniłem twarde kubły na mega komfortowe fotele. No i teraz niedługo ruszam w trasę. Ten Caddy jest dość mocno zmodyfikowany. Przede wszystkim ma podniesioną moc na 195 koni, 450 Nm obrotów. Ma oczywiście napęd 4x4 4motion, dodatkowe zawieszenie z firmy Peders, większe koła, dodatkowy lift 40 mm, także jest gotowy do upalania w lekkim terenie, nawet troszkę cięższym, ale na pewno zawiezie nas daleko, gdzie tylko chcemy. 2 lata temu wpadłem na pomysł, żeby poszukać sobie samochodu, który będzie służył mi jako dom na kółkach. Rozglądałem się za Land Cruiserami i Defenderami, ale niestety bardzo ciężko było na rynku zdobyć coś w dobrym stanie. No i zauważyłem w internecie pierwszego Caddy'ego, który tutaj właśnie Chris Adventure Vana stworzył. I po obejrzeniu filmu właśnie z tym pierwszym Caddym zacząłem szukać używanego Caddy'ka właśnie z napędem 4motion, żeby kupić go i wysłać do Chrisa na zrobienie zabudowy. No i wszedłem na jego Facebooka i okazało się, że 2 dni wcześniej wrzucił, że jego projekt, czyli projekt tego Caddyka jest do wzięcia. Nie zastanawiałem się zbyt długo, wysłałem maila i 3 miesiące później stałem się posiadaczem tej niesamowitej maszyny. To, co najbardziej podoba mi się w tym samochodzie, to jego rozmiar i jego użyteczność. Jeżdżę nim normalnie do pracy, do sklepu i jego rozmiar jest na tyle w porządku, że nie mam z nim żadnych problemów, jeśli chodzi o parkowanie w mieście, na ciasnych parkingach. Wszędzie się pięknie mieści. A kiedy nastaje weekend, pakujemy cały sprzęt, pakuję psa, wsiadamy z dziewczyną do tego samochodu i jedziemy, gdzie nas tylko droga poniesie. Jest tutaj pełnowymiarowe dwuosobowe łóżko na 1,90 m, ja mam 1,85 m, więc spokojnie się tutaj mieszczę. Jest kuchnia pełnoprawna, jest lodówka, jest woda, jest prysznic, jest wymiennik ciepła, który podgrzewa tą wodę, więc tak naprawdę wszystko, czego potrzeba do życia, jest w tym samochodzie. Pracujemy też często zdalnie, więc Chris tutaj też zamontował nam gniazdko, które spokojnie pociągnie ładowanie laptopów, sprzętu foto, którego używamy przy nagrywaniu też podczas naszych podróży. Jest to samochód taki hybrydowy. W środku nie ma przestrzeni, żeby stanąć, ale jest markiza na zewnątrz, która służy jako zadaszenie podczas gorszej pogody. Także śpimy w środku, żyjemy na zewnątrz i dzięki temu jesteśmy bliżej natury. Dzięki temu, że ten Caddy jest połączeniem i kampera, i samochodu na co dzień, Nie potrzebujemy już dodatkowego samochodu, mamy w nim wszystko, jest tak naprawdę scyzorykiem szwajcarskim wśród kamperów. Przyjechałem do Chrisa Caddykiem, żeby wymienić kubły Sparco, które były początkowo zamontowane w tym samochodzie. No mi niestety one nie podpasowały, bo jestem <laughs> dość szczupły i po prostu po dłuższej trasie drętwiały mi nogi ze względu na to, że te kuby są po prostu twarde, dlatego polecam się mocno zastanowić przy wyborze fotelów, jakie to będą fotele. Moim zdaniem warto jest mieć wygodny, miękki fotel na dłuższe trasy, bo taki był zamysł tego samochodu, żeby robić dużo, dużo kilometrów w dalekie strony. Dodatkowo zastanowiłbym jeszcze się nad wymianą materaca na troszkę bardziej miękki. Sam chciałem, żeby był materac tutaj twardszy ze względu na to, że lepiej mi się śpi na twardym, aczkolwiek ten moim zdaniem jest odrobinę za cienki. Co jeszcze by tu mogło być? Bo tak naprawdę wszystko jest zajebiście, no kurczę.
<laughs> Jak jest zajebiście, to jest zajebiście.
No. Jeśli chodzi jeszcze o taką dodatkową rzecz techniczną, to mamy tutaj dojazdówkę na tylnej klapie bagażnika i na pewno chcę wymienić na koło z oponą, która jest założonym na tym samochodzie, czyli BF Goodrich AT. To na pewno okaże się dużo lepszym rozwiązaniem, jeśli złapiemy gumę gdzieś daleko w świecie i nie będzie problemu po prostu tutaj ze znalezieniem opony gdzieś w jakimś warsztacie. Co jeszcze jest super w tym samochodzie i co jest zdecydowaną przewagą właśnie Caddy'ego ponad pełnowymiarowymi kamperami, to jego spalanie. Przy 110 na godzinę spala 7 litrów, mimo tych wszystkich modyfikacji tutaj, które są zastosowane w tym samochodzie, więc jest to bardzo ekonomiczny samochód. Jeśli chodzi o części zamienne, to dalej mamy tutaj dużo części z Volkswagena Caddy'ego, więc dostępność tych części jest bardzo łatwa i tania tak naprawdę, więc jeśli coś trzeba naprawić w tym samochodzie, wymienić, nie trzeba się tutaj liczyć czy bać o budżet, po prostu te rzeczy są tanie. To, co jest super w tym samochodzie i co sobie bardzo w nim cenię, to jego właściwości jezdne, właściwości terenowe. Możemy wjechać tak naprawdę w każde miejsce, żeby pojechać na kemping, czy to z psem, czy to pojechać gdzieś na rower, na bike park. Wsadzamy bagażnik tutaj na hak, wrzucamy rower i tak naprawdę możemy spać sobie pod bike parkiem w środku przez dzień, jeździć na rowerach. Jest to dom na kółkach, no ma wszystko, czego potrzeba. Jest prysznic, jest lodówka, jest kuchnia, jest wygodne łóżko, jest ogrzewanie postojowe. Fantastycznie przyspiesza przy wyprzedzaniu, nie ma najmniejszych problemów, jest po prostu jak rakieta. Kolejnym super rozwiązaniem jest bardzo duża ilość tutaj szuflad i przestrzeni ładunkowej. Jakby mieścimy tutaj połowę swojej szafy. Mamy bardzo dużo tutaj różnych kieszonek, przegródek na drzwiach, na ścianach w tym samochodzie.
Cały tutaj ten zestaw kuchenny również wchodzi pod kuchenkę. Jest zlew z kranikiem, także możemy też sobie tutaj na szybko jakieś naczynia umyć i tak naprawdę utrzymać ten samochód w porządku i w czystości. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest też tutaj ta lodówka z ARB, która mieści naprawdę dużo, ma 44 litry, więc możesz sobie tam włożyć napoje, jedzonko, wszystko się bardzo fajnie chłodzi, trzyma temperaturę. Również system prądu jest tutaj bardzo dobrze rozwiązany. Mamy solara składanego, który jest w takiej postaci fajnej, takiej walizeczki składanej, zajmuje bardzo mało miejsca, wkładam ją za fotel, a gdy potrzebuję sobie naładować sprzęt, rozkładam ją w słońcu, z maski wychodzi kabelek, podpinam i jakby nie zajmuje mi tutaj duży solar przestrzeni na dachu, więc ten kosz wyprawowy, który jest u góry, jakby jest pusty i mogę przewozić tam również bardzo dużą ilość sprzętu. Jeśli chodzi o elektrownię, to za fotelem pasażera jest tutaj porządny akumulator z całą ilością dodatkowego sprzętu, z inwerterem, który ładuje tutaj, że tak powiem, nasze sprzęty, aparaty, laptopy. Mamy tutaj z tyłu gniazdko 800 W, które spokojnie wystarcza na podpięcie odpowiedniej liczby sprzętu, którego używamy w podróży. W zupełności wystarczy to na dwie osoby. Jestem z tego super zadowolony. Jeśli chodzi o zabudowę, to nie było tutaj żadnych problemów. Jedyne co, to lodówka się tutaj w pewnym momencie nie blokuje i trzeba uważać, żeby nie dostać klapą w łeb. Ale ogólnie zabudowa jest porządnie wykonana. Są tutaj bambusowe elementy. Wszystko jest obtoczone tutaj stalową konstrukcją, także jest to naprawdę wytrzymała rzecz. Nic nie piszczy, nie skrzypi podczas jazdy, nawet w jakimś tam cięższym po kamienistych drogach, więc zabudowa jest naprawdę perfekcyjnie wykonana. Jeśli chodzi o nasze podróże, to na ten moment nigdzie dalej na inny kontynent nie udało nam się wybrać ze względu na brak czasu niestety. Najdalej byliśmy nim we Włoszech, spaliśmy sobie w Dolomitach i super się tam spisał. Były temperatury tam minusowe, więc Webasto nam ratowało tyłek. Używałem go sporo na Podhalu, mieszkałem tam przez 3 miesiące i używałem go sporo właśnie tam w lokalnych lasach i często jeździłem sobie właśnie z psem na car camping. Dotychczas zrobiliśmy nim około 20 tysięcy kilometrów. Odwiedziliśmy Podhale, testowałem tam lokalne szlaki. Byliśmy nad Bałtykiem, na Kaszubach, w Bieszczadach, w Beskidach. Kilka razy na rowerze udało mi się jakiś wypad zaliczyć. Więc w przyszłości mam nadzieję, że wyruszymy gdzieś nim dalej do Maroko, czy nawet w planach jest Transport tego samochodu do Ameryki Południowej. Z racji tego, że dużo wyjeżdżamy i ten samochód często stoi na parkingu i nie rusza się tygodniami z miejsca, wpadłem ostatnio na pomysł, żeby zacząć go wynajmować i dzielić się nim z ludźmi o podobnych zajawkach i z ludźmi, którzy są zajawieni podróżami samochodowymi. Dlatego jeśli jesteście zainteresowani, możecie odezwać się do mnie na mojego Instagrama i chętnie udostępnię Wam ten samochód. Okej, widzę, że pada, także zawijamy się tutaj z tego pięknego lasu i ruszamy w podróż. Aha.